Jaki gówniany port, jaki ja jestem zły. Zapłać 600, będzie dobrze. <laughs> Nie! Próbowałem. Więcej chyba zrobić nie mogę. Nie cierpię takiego dziadostwa. Naprawdę chciałem się dobrze przygotować do tej podróży. Chciałem wyremontować jacht, chciałem, żeby wszystko było na czas, na miejscu, ale się nie udało, ja nie wiem dlaczego. 7 lat wiedziałem, że wypłynę. 2 lata już naprawdę intensywnie do tego się przygotowywałem. Ostatni miesiąc to nie spałem, tylko szybko i nadal nie zdążyłem. Jaki gówniany port, jaki ja jestem zły. A tu przypłynąłem o pierwszej, nie wiem, coś takiego. Stanąłem, chcę zapłacić, ściągnij sobie aplikację, ich aplikację. To trzeba nagrać, to trzeba uwiecznić. Jeszcze czegoś takiego nie musiałem przeżywać. Portową aplikację ściągnąłem, kod QR sczytałem i <laughs> co za gówno. Nie idzie się potem przemieszczać. Aplikacja. <laughs> Daleko idące słowa. Z początku wygląda całkiem nieźle. Zapłać za port. I tu są strony. Przewijają się. A wiem, nie, ojej. Nie idzie przez nią przebrnąć. Godzinę spędziłem. Nie mogę się podłączyć do prądu, bo oczywiście prąd też mogę kupić z aplikacji. Zaznaczyłem 50, dostałem informację, o, to masz prądu na około 25. <laughs> Nie, 50. Nie! Na koniec aplikacji dochodzę, dobrnąłem do zapłacenia 600. Za co? A gdzie jest cena? Jaka jest cena za postój? Nie ma. <laughs> Zapłać 600. I nie dałem rady. Nie dałem rady. Zapłać 600, będzie dobrze. <laughs> Nie! Idę spać. Wstałem rano, mogłem spać dłużej, wyspać, odespać tą noc. Nie. Nie mogłem. Muszę tam zadzwonić i nie wiem. <laughs> Niech mi ktoś wytłumaczy, jak ja mam zapłacić. Nie dam rady. Mogę wciskać te przyciski i tak naprawdę nie wiem, co wcisnąłem. Więc nie wciskam nic, więc wciskam przycisk, który się nie podświetla. Zadzwoniłem pod numer podany na aplikacji i <laughs> jak powiedziałem, że mam problem, że nie umiem <laughs> przebrnąć przez tą aplikację, to pan się tylko zaśmiał <laughs> buńczucznie. Odniosłem wrażenie, że nie ja pierwszy. <laughs> Ale mówi, że on już nie odpowiada na te pytania i że mam dzwonić, podał mi inny numer i dzwoń do innego człowieka. On ci odpowie. Coś czuję, że <laughs> idę głębiej w tej spirali głupoty. Tragedia. To jest po prostu tragedia tutaj zapłacić za port. A jeszcze sam port. Za mną jest fabryka i coś tam hałasuje. Po prostu jeden wielki taki szum.
Tak to wygląda. No nie jest romantycznie, o. To jest najbardziej romantyczny kadr, jaki mogę dla was znaleźć. No nie powala. Mój drugi kontakt nie odpowiada, znaczy rozłącza mnie, tak więc. Postoimy do 15 chyba polskim zwyczajem. <laughs> Po prostu odpłyniemy. Próbuję, naprawdę próbuję. Jeszcze zadzwonię tam po śniadaniu. Próbowałem. Więcej chyba zrobić nie mogę. To jest, dowiedziałem się, że to jest gminny, taki jakby komunalny, czyli gminny port. To nie jest prywatne, to gmina sobie wymyśliła, o, nie będziemy płacić w aplikacji Go Marina, bo tam trzeba oddawać im jakieś pieniążki. Zrobimy swoją aplikację, ale będzie działać, ale będzie chodzić. No. Więc wciskam dalej. No i mogę zapłacić 600 koron, jakbym chciał. Ale za co? Nie wiem. <clears throat> Jest postęp. Okazało się, że tą aplikację kod QR nie kieruje do aplikacji, tylko do jakiejś demo wersji, <laughs> na której nie da się nic klikać. Ja sobie to po prostu klikałem i przewijałem, a to jest jakaś strona demo. Szczytujesz kod QR i wchodzisz na jakąś stronkę, gdzie po prostu <laughs> możesz tylko przewijać strony i która udaje aplikację. Poszedłem na sklep Google, ściągnąłem tą aplikację i zaczęły przyciski działać. Już można klikać i one robią wi, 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 <laughs> coś się wczytuje. Przeszedłem proces, udało mi się wybrać, udało mi się znaleźć właściwą kwotę, czyli tam wziąłem prąd za 25 koron, bo już długo nie będę tu stał, bardzo krótko będę tu stał. Wziąłem miejsce parkingowe 200 koron, doszedłem do etapu płacenia, podałem im te dane, zapłaciłem i po prostu zniknął przycisk. Wciśnij przycisk zapłać, zapłać. Nie dzieje się nic, znika przycisk zapłać. Aplikacja się wiesza, nie idzie jej cofnąć, zamknąć, nie można zrobić nic. Nie masz, ja nie dostałem na kartę żadnego potwierdzenia, że zapłaciłem. Tak więc raczej nie zapłaciłem. Bzdura. Pan nie odpowiada. <laughs> Mówiłem, to jest istotna sprawa, bo pan nie odpowiada. I co? Aha, no i teraz chcę, niby mam 25 koron i chcę, wychodzę z założenia, że tak, że mam już ten prąd kupiony, no bo zapłaciłem. I teraz zapłaciłem, ale chyba jednak nie zapłaciłem, po prostu się zawiesiło. Ale on mnie pyta, ile chcesz, przy czym ja już wcześniej zapłaciłem. Wybieram słupek 9, wybieram jedynkę. <clears throat> To zapłaciłem czy nie zapłaciłem? O drugi raz nie kliknę tego <laughs> przycisku, który znika i aplikacja się po prostu wiesza. Nie. Naprawdę starałem się za to zapłacić. Zaraz się stąd zawijamy. Nie cierpię takiego dziadostwa. Znalazłem. Jednak zapłaciłem. W historii mojej aplikacji jest, że napisałem, zapłaciłem jedną sztukę 200 koron, zapłaciłem za prąd i zapłaciłem, zrobiłem to o 8:43 i status autoryzacja. To nie jest tak, że <laughs> zapłacisz i masz ten prąd. Teraz podlegam autoryzacji. Ile to potrwa? Ciekawe, jakbym w niedzielę przypłynął, to pewnie w poniedziałek by bank potwierdził, że przelałem te pieniądze. <laughs> Tak więc w niedzielę nie polecam. Ja się śmieję, ale to jest żałosne. To jest pierwsze moje doświadczenie takie w porcie, żeby było tak, jakby jak jest dzisiaj. Dobra, robię śniadanie z tego, co mam, bez prądu. Trzeba to potraktować jak przygodę. Śniadanko robię Asi na kuchence gazowej. No po prostu. Taka przygoda. A, i mamy uruchomiony silnik. Pracuje, żeby mieć prąd, żeby było ładowanie, żeby zasilić lodówkę, bo wszystko by nam się całe jedzenie popsuło. No i tak to mniej więcej wygląda. Przygoda za przygodą. A odpoczynku dzisiaj nie będzie, który miał być cudowny. Po prostu musimy stąd uciekać. Jest godzina 14, nadal nie mamy prądu. Ta aplikacja nie przetworzyła informacji, nadal jest... Myśli, zastanawia się, co z tym fantem zrobić. Na południowym wybrzeżu Norwegii jest spora niechęć do aplikacji Go Marina. Tutaj nie ma tego za wiele. Nie napotykamy wielu portów, gdzie możemy w prosty i łatwy sposób, taki jaki Norwegia do nas przyzwyczaiła, zapłacić. Z wielu, chyba kilkunastu portach jest właśnie ta aplikacja. Jak na przykład w Kristiansandzie, w dużym porcie, ale tam jest też możliwość zapłacenia w takiej ścianie płaczu, w takim domofonie, no w takim czymś do płacenia. Fizycznym, nie aplikacji. W zasadzie jak pływam tutaj w południowej części Norwegii i znajduję informację, że mam płacić przez tą aplikację, to dla mnie to jest informacja, że mam nie płynąć do tego portu.
Tak więc zrobili na mnie bardzo złe wrażenie. Tą aplikację usunąłem, ale podejrzewam, że nadal jestem na etapie autoryzacji, mimo tego, że minęło przynajmniej 10 dni od czasu, kiedy tam byłem. A Was zapraszam na moje pozostałe filmy. Wiem, że zaczyna się lato i jest czas na co innego jak oglądanie mojej pyzatej twarzy. Produkcja trwa. Zapraszam i zapraszam.